Hej, łyżka, witajcie na moim kanale, z strony Kwiaty Koniki. Dobra, koniki, tego odcinka akurat nie miałam w planach, bo jutro będzie odcinek i to taki specjalny odcinek, który będę nagrywać od razu po szkole, jakby zacznę. I później o szesnastej, tak no może troszeczkę później zacznę jeszcze go nagrywać, bo będzie szczęście. A teraz będę lonżować ogólnie Ravena, na razie sobie chodzimy w wstępie i krótko na lonży.
Ja mam alergię. To były pierwsze
No po prostu, żeby mi się nie wyrwał w wstępie, bo mu na długiej, bo on się lubi wyrywać. Nawet jeśli jest na długiej wodzy. Ej! Dobra. Puszczamy go. Kus! No. Galop!
Čarná
Dobry koń. Bardzo dobrze. Ogólnie on ma taką jakby obrożę, bo prawdziwe konie ogólnie też mają takie obroże. I on też ma taką obrożę. Więc żeby go nie męczyć po prostu na kantarze. I ma taką obro obrożę. Uh!
This episode we are traveling from U K to Prague, to meet
Spał! Uh! Dawaj!
That requires creativity, precision.
Dobra, do galopu. Szybciej! Uh! Ej! Raven! Ej! Ej, ej, ej! Prrr. Ty!
Cílem byl
A ci coś za bardzo odwala chyba.
V devatenácti letech lidí začal
Halo? Pytam się cię. Ale dobrze.
Naše práce probíhá v dílnách, na fasádách a je součástí
On lubi, jak go się tak tu drapie. Po jeździe czy po jakimś treningu. Ej, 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 prrr, nagrodziłam cię, więc teraz ty mi nagródź, że będziesz dla mnie miły.
Today he is well known for his remarkable plasterwork and an outstanding craftsmanship in this field.
Czekaj, ci chwilę tylko go odprowadzę.
Tažení profilací.
Dobra. Teraz będę odwieszać lonżę. Ogólnie ta lonża jest taka, o, takie zapięcie ostatnio mam. O, ostatnio dostałam. I taką lonżę sobie zrobiłam, taką plecioną i w takich kolorkach. O. <laughs> Ogólnie to tak naprawdę to ten kolor jest trochę lepszy na żywo, a u was to jest taki ciemny. Dobrze, nie umiem grać na flecie, ale, ale zagram, spróbuję. Ale nie wiem, do czego w ogóle jest ten taki patyczek. Piszcie w komentarzach, do czego jest patyczek, bo mi się zdaje, że do takiego przytykania.
Samo wejście.
Od osoby, a nie musisz koniecznie mieć
Ale ja nie używam, bo na razie nie wiem, do czego on służy.
Na powierzchni na początku za darmo?
Tak.
I przypadek już za darmo. Tam były kubki i
No możesz sobie nalać, no. Przyjęci po raz pierwszy jest Westminster London Hotel. Zamknięte, proszę.
Myślę, że jest dziwnym stylem tutaj, ale jest mega ładny i muszę to na swoim Instagramie, to dużo polecajcie.
Nie umiem grać, ale no jako tako to mi wychodzi.
Sprawdzimy, no.
Na coś jest tak mega blisko centrum, to widziałeś?
<laughs>
Dziewczyno, ty się ogarnęła.
Jestem sama nie widziałam.
Jo. No dobra. Wlew, a bo to jest otwarta, bo to łazienka. I tutaj przyjechali do kibelka i na prysznicu.
No. <laughs> I tak. Jeszcze zaraz przyniosę cymbałki.
Reklama głowy, i diagnostycznych pozyskać obraz sztuką
Bo ogólnie musiałam mieć cymbałki. Yy, musiał mi tata kupić, ponieważ jakbym nie miała ich na poniedziałek, to bym dostała jedyneczkę.
neurologicznych, jak na przykład
To jest nienormalne moim zdaniem, ale no... To już nie moja wina i nie, nie kłamałam, mam cymbałki. E, chodźcie ze mną na łóżko. Mam pościelone. Nie pytajcie, czemu ja mam w koniki tutaj takie jednorożce, co to tam. Po prostu mam dwie kołdry, bo jakby ja, mi jest zimno w nocy. I nawet jeśli nie jest okno otwarte, um, i mi jest zimno i dlatego po prostu mam. Czekajcie, sobie tak, żebyście mnie trochę widzieli i trochę ten. O, nie widzicie? Widzicie, widzicie. Już je otwierałam, bo już musiałam je przetestować. I ogólnie pałeczki były tutaj tak włożone za te szczebelki, ale ja je wyjęłam. Oczywiście. Dobra.
Całe dwie osoby trzynaście tysięcy.
Dobra.
Generalnie na tym wyjeździe zrobiliśmy tak, z uwagi na to, że oboje nagrywamy kurwa filmy, że ja płacę za loty,
Nie umiem grać na cymbałkach, ale no.
przywilejem, mimo że loty dają, nie wiem, sześć stów, siedem.
Ale to śniadanie jest.
Sprawiedliwy podział.
Na pewno były fajne
Dobra, coś wam zagram, ale nie, nie, nie umiem, ale coś spróbuję wam zagrać.
Ładnego.
No ja lubię, kocham hotele.
Przepraszam was.
No i jesteśmy bardzo blisko atrakcji.
<clears throat>
E, jakieś trzy cztery minuty od nas jest Big Ben, e, zaraz naprzeciwko ulicy jest e, London Eye,
Duży B.
Okej.
London Eye.
London Eye.
No więc, więc jesteśmy jakby bardzo blisko wszystkiego, nie?
Tamiza. Ile to gwiazdek?
Okay.
Ale jakby cztery gwiazdki.
Kurczę, no. Muszę trochę dalej dać.
Nie, ale i tak cztery gwiazdki.
Nie, bardzo ładny hotel, bardzo ładny hotel.
E,
No właśnie, jestem ciekaw.
Dobra, nie będę z tego pudełka, po prostu nie umiem.
Jo, ja chcę taki w domu. Kibel. To dla mnie istotne pomieszczenie.
Mega.
O, słonecusie.
Koni
I szczerze, to jest to. I to nie boli się
Dobra, zagram wam coś swojego. Dobra.
Nie no, przyznacie się do wrażenia.
Normalnie woda ci tu leci. Kolejna stopa.
<laughs> To nie było to. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, na, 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 na.
Fajne. Widzowie, czas przetestować to, co widzicie w tytule. Ostatnio jak byłem w Dubaju, to chciałem się przelecieć Uber helikopterem, ale niestety okazało się, że tej opcji w krajach na Uberze nie ma. I teraz od kiedy jeżdżę do jakichś miejsc, to sprawdzam sobie aplikację. Co? Dobra, no tak. Ona znalazła akurat, no, się ze mnie śmieje.
Tak i ja to widzowie chciałam nagrać, ale jak Paweł usłyszał, że ja to nagrywam, to powiedział: Viola, ja muszę to nagrać, bo ja mam miniaturkę i tytuł, ja chcę to nagrać, musimy to oddać.
W każdym razie, wracając, mniejsza czy Ola to znalazła, czy nie znalazła, czy ja to znalazłem.
Wydaje mi się, że Paweł to znalazł.
W aplikacji Ubera oprócz tego, co znalazłem, jest jeszcze coś takiego jak usługi.
I koniec.
I różne kraje dają nam różne usługi.
Um, nie wiem, co to było, ale ok, może być.
Na przykład za koła, City Autocar, wypożyczanie aut, Uber Travel i tak dalej, i tak dalej.
I ten odcinek będzie ogólnie krótki.
W Londynie można wirtualnie popływać Uberem łodzią.
Niestety. Dlatego was nie będę prosić o łapki w górę, subskrypcję, do, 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 to nie proszę was o to.
Jest taka łódź kierowana przez do No i nawet siedzę na takiej łodzi, czy jest morze, są jakieś dziewczyny, które tańczą.
Błagam, nie proszę, bo to byłoby nie fair, bo to jest jakby mm, e, krótki odcinek, więc to jest taki jakby nie fair, że mam o to was prosić.
Dokładnie tak, to sobie łódź, Uber poleciał tam.
Więc nie proszę was o to, bo po prostu, no, bo to jest krótki odcinek i nie chcę was o to prosić, dlatego. Mm, dlatego. Dlatego, dlatego.
Około sześćdziesiąt funtów.
Ui! Tak naprawdę nie skoczyłam. No może trochę.
Ej, Max, serio, Max zapłacił nam za Ubera.
No.
Dzięki, myśmy w w ogóle wspólnie sobie zablokowali kartę i Max kupił swoją. Dzięki, Maxiu.
Dobry synek,
Dobry synek, zapłacił.
Mm. I no. I no. Ui!
Masz ile
Oh my god! Się wywracam. Dobra. Um, to już na koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiacie łapki. E, tfu, tfu, tfu. Nie zostawiajcie tego, co właśnie chciałam przed chwilą powiedzieć. Nie zostawiajcie.
Dobra, wszystko wiemy, wymyślamy łódkę.
Tylko nagrywam ten odcinek tak po prostu, bo mi się nudzi. Bye!
Jesteśmy na stacji Uberowej.
Oj, przepraszam.
Tak, no nie nie
Jeszcze raz. Bye!
Ta stacja.
Nie wiem.